Siemanko, ja jestem Mateusz i dzisiaj wlatuję z nowym testem. A mianowicie na warsztat wjeżdżają gilzy 4 o różnych smakach. Mam tutaj je opisane, zaraz wam je pokażę i powiem, co znaczą te opisy. Uwaga. Oj, sorry, bo nie widzicie. Dobra, teraz zobaczycie. Tutaj mamy napis, tutaj mamy podpis J. Czekajcie. J jako jabłko-mięta. Tu mamy podpis W jako wiśnia. Tu mamy podpis V jako wanilia. I tu mamy podpis L. Tą stronę zobaczcie, podpis L jako, tak, jako limonka. I teraz pierwsze co to wypróbujemy sobie. Na początek wlatuje wisienka na torcie, tak wyglądają te gilzy. Sobie, dobra. Najpierw bez kliku, dwa buszki. O! No, to smakuje jak zwykły mocny skręt. Wiecie, musiałem podpisać te gilzy, ponieważ jak widzieliście, wszystkie są białe. Sorry za psa. Wszystkie są białe i musiałem opisać, jaki to smak. Teraz sobie klikniemy wisienkę. Hop. O! I te cztery gilzy będę testował w tym jednym odcinku. Tak, dobrze podpisałem, jest to wiśnia. Bo już wiecie, myślałem, że się pomyliłem, że źle coś podpisałem. Sorry za to wszystko, nie? Ale okazuje się, że dobrze podpisałem i jest to wiśnia. Wiśnia. No, smak bardzo dobry ogólnie. Polecam wam. Wiśniowe. Takie gilzy dostaniecie na Allegro za jakieś 8-9 zł za 100 sztuk.
Naprawdę, bardzo dobra ta wiśnia. Bardzo dobra. Potem bierzemy na warsztat sobie może wanilię, limonkę i jabłko wiśnia. Nie, sorry. Jabłko-mięta, co ja mówię? Jaka jabłko wiśnia? Jabłko-mięta. Ok. Jeden stestowany. Tutaj daję takie mocne 8, bo jest to spoczko. Teraz na warsztat wlatuje smak wanilii. Uwaga. No pierwsze to dwa buchy to wiadomo. Trzeba wziąć normalnie bez klikania tej kulki. Dobra. Cyk. Klikłem kulkę. Kulka jest tutaj. Jest to pomarańczowe, to jest kulka. No, wanilia taka słaba, ale dla mnie chyba najlepsza jabłko wiśnia, ale jest jabłko wiśnia. Myli mi się. Jabłko mięta. No. Nie. Słaby ten smak. Szczerze wam powiem, bardzo słaby. Wanilii to tu w ogóle nie czuć. Dobra, zostawię sobie trochę na później. Już mam dwa testy, to zostawię sobie na później. <clears throat> Teraz co lecimy? Uwaga. Mamy tu jabłko wiśnie, jabłko mięta, limonka. Zaczniemy sobie od limonki. Uwaga, klikamy. Pyk. No na razie tak słabizna.
O! Coś czuć. No, limonka spoko. Też na później parę buszków wziąłem. Też wiecie, nie chcę za dużo palić, no nie? Ok, stestowany. Limonka ok. I teraz jabłko-mięta. Klikamy kulkę. O. A, i ogólnie zakupiłem dzisiaj kenty. To jutro wleci test kentów czerwonych. Setek oczywiście. No i to jest najlepszy smak. Jabłko-mięta. Powiem wam tak. Wiśnia 7, wanilia 3, limonka 5, a jabłko-mięta dyszka. Także co, pamiętajcie, żeby lajka strzelić, suba z dzwonem, nabijać wyświetlenia i miłe komentarze. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym teście i cześć.